Hej, hej, siema, siema, z tej strony Dave, oto drugi odcineczek z Tomb Raider. Jesteśmy kawałeczek dalej, ale tylko ciupinkę tak naprawdę. Spotkałem się z Rossem, pogadałem z nim i powiedział mi, że muszę iść tam, czyli do stacji radiowej. A teraz siadamy sobie przy ognisku i chillujemy. <laughs> No w sensie, Lara nie wygląda, jakby chillowała, ale uznajmy, że chillujemy, tak? Ogląda sobie jakieś nagrania, tak, wspominki i takie tam fabuła.
Jest to jakaś mechaniczna usterka, a nie elektryczna.
Teraz, Alex.
Teraz, Alex, pociągnij za wajchę. Nie działa. No i ten koleś najlepszy.
Byłem dzisiaj raz nad jeziorem. Łowiłem przy księżycu.
Ej, Grim, trzeba pozamykać włazy.
Tak, tak, już idę. Więc siedzę nad tym jeziorem i widzę, że coś do mnie płynie. Wynurza się z wody.
Coś do niego płynie.
Niewiele myśląc, dałem z dynki. Wiesz, działa w dziewięciu przypadkach na dziesięć.
Mój ulubiony tekst tej gry, tak.
Potem cały tydzień dochodziłem do siebie.
To był nasz mem dosłownie, jak grałem pierwszy raz w to.
Tamtej pory nie tknąłem ani kropli. Do zobaczenia przy kolacji, sir.
Działa dziewięć razy na dziesięć. <laughs> Z dynki. Wszystko z dynki trzeba napieprzać. Aha, tutaj byli, kurde, freaking robili se. Freaka fraka. Już wszystko, kurde, widzę. No ale tak, dosyć tego oglądania, let's go z fabułą. A więc wyruszamy, nie pamiętam. O, tutaj mam jakiś gadziniec do zebrania. No i tak, teraz chyba w tą stronę po prostu muszę iść. O, szczury. Szczureł, chodź tu, szczureł. Nice, prosto w dupę dostał. O, biorę exp za szczura, tylko pięć. Dobra, nie warto zabijać szczurów jednak. O, okej. Boom, gnoju, boom. <laughs> Sneakster, sneakster, pyk, headshot. Ale jestem zajebisty, kurde. No i dlatego się właśnie gra na trudnym w tą grę, bo jest łatwa. <laughs> Tak, dlatego się gra na trudnym, bo jest łatwa. Pyk! Powinno być w ogóle więcej wrogów, jak na trudnym się gra, bo no, przydałoby się tutaj, kurde, więcej wrogów. Wow, idealnie headshot, nice. Ktoś tu jeszcze jest w ogóle? Tak, tam za, za lampką widzę kolesia. Tylko jest trochę, kurde, schowany. Nie wiem, czy go trafię. Pyk! Jest! Trafiłem! Holy shit! Aha, i pokonałem wszystkich! Wow, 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 nice. To się właśnie nazywa akcja po cichu. O, tutaj jest koleś. Nie zauważyłem go totalnie. Nie ma karczku, ha! Przynajmniej nie będzie go już bolał kark, no nie? <laughs> Przy pracy. <laughs> O, wow, ale dużo mi dodało to. Jo, moneta, woo! Nope. Śmieciu, nie będziesz mi, kurde, rzucał żadnymi gównami ognistymi. Jej, zwycięstwo! No, śmieszne, że jak Lara idzie blisko ściany, to zaczyna je macać. Tak, pomacaj ścianę, Lara, pomacaj. <laughs> Oczywiście wszyscy chcieli w tym momencie być ścianą. <laughs> Eee, tak, ja też, przyznaję się. Ui, do dziury. O, szlak. Gówniście. Moje ulubione. Kto tu gada w ogóle? Halo? Halo, halo? Uuu, gazior. Jo. Otwieram więcej gazu? No one leaves. Nikt nie wychodzi. Bro. A, wyłączyłem se gaz, okej. <laughs> Okay. Czaję. Gdzie tu są te ziomeczki? Kto tu tak, tak sapie? O, tutaj są ziomeczki. I teraz pyk! <laughs> Nice! Woo! Tak, teraz na pewno mnie usłyszeli, ale wiecie jak to jest, wiecie jak to jest. Poszczelamy se. Au! No on gorzej dostał niż ja. Aha, wygrałem, no to też fajnie. Okej. Hmm. A, już wiem, co tutaj mam zrobić. Pamiętam dokładnie. Tak wiem, kurde, że szyba wygląda słabą spłoń. Spoliłem, kurde, kolejny. Rzucam.
Pyk. A to eksploduje wszystko później. Great. <laughs> Widzę, że zadziałało. Super. Wow. Rzucam, a to eksploduje później.
Nope.
What the fuck? <laughs> Trzeba po prostu tu przejść. Aha, wow. Myślałem, że mam to wszystko eksplodować po prostu. <laughs> Czyli źle pamiętałem. Też fajnie. Gazior. No more gazior. Jej. O, szlak. Aha, to oni mnie tu eksplodują. Czy coś. Mhm. Eee, szybko, szybko, teraz mam rzucić, ta? Dlatego pamiętałem, że mam rzucić. Po prostu w złej kolejności to wszystko zrobiłem. Gdzie tu jest jeszcze jakiś... Tu jest, kurde. <laughs> Lampionik. Ja pierdzielę. Turlaj się, turlaj, Lara, turlaj. Lara, lara. Piękny rzut. Ciep. Wybuchło. Uhuhu. Nice. Let's go. Wszyscy zginęli? Aha. Dziwne, bo jakby nie zginęli, no nie? Halo? O, nie zginął jeszcze. Nope. <laughs> Tak, wiem, że on tam by chyba coś gadał, że dobić go czy coś, ale po prostu nie będę już go męczył nawet. Teraz mi mówicie, że nie mogę sobie podpalić pochodni o ogniste sterty gruzów, tak? Ogień to nie ten sam ogień. <laughs> I co? Uuu, nowa broń, karabin, yes! Karabin jest fajny w tej grze. Oh yeah. Hu, hu, hu. Wow, co tu się... Ja, zamknęli drzwi. Wow, spokojnie, guys. Kuźwa, po mordach i tutaj. Tak, i stoję na środku, jak gdyby nigdy nic. Headshot? Nope, nie trafiłem. Szlak. Kurde, wystaw główkę. Pyk, jest, <laughs> pyk. Headshoty są po prostu za dobre. Tak sam się swoim yy, mołotowem wysadził. Tym też. Wow, świetni z nich przeciwnicy. Jej, pięknie wystrzelani wszyscy. Tak, i w ogniskach też się nie da podpalać pochodni. Ognisko, jej, umiejętności kolejne. O, i odblokowałem nowy, trzeci zestaw umiejętności, czyli zabijanko, tak? Takie tankowo walczące, no tak. Nie, niepotrzebna mi jest teraz odporność, prawie w ogóle mnie nie, nikt nie trafia nawet. Więc może później sobie to dodam, może później. Chociaż wszystkie te y, bonuski tutaj, że tak to ujmę, są trochę siusiowate. Okej, ten, przytrzymanie łuku dłuższe, to niech będzie. Okej, i mogę sobie coś na pewno ulepszyć, czyli karabin na przykład. Uuu, dużo. Stabilność może przy strzelaniu sobie dodam. I magazynek, tak. Okej. Tu już nic nie mogę. Okej, już więcej nie mogę. Lecimy dalej. Wii! O mi tu, gadzino, masz! <laughs> Z bara. W kolano i giń. <laughs> Walka z bliska też nie jest najgorsza w tej grze. Otwieraj, jest. Okej. Wchodzimy, hello. O, jest, ta radiowa wieża. W końcu dotarliśmy i tu tutaj będzie. Pamiętam, że będzie chyba jakaś rozwalona. Będzie gówno. Tak, bo gra się jeszcze nie może oczywiście skończyć. Dopiero gramy kilka godzin. No wow, działa totalnie. Lara zawiedziona. <laughs> Totalnie zawiedziona, niestety. <laughs> Tak, musimy wejść na samą górę. Yeah, wow, guys, wow. No ale przygoda przygodą, więc lecimy. Okej, idziemy dalej. Oha, rurki gorące. No fajnie sobie kotleta właśnie z ręki zrobiła. Wiecie, pół, pół przypieczonego, takiego dobrego. A się <laughs> wystraszyłem trochę, ale kurde, sekwencja, skradanka między gorącymi rurami.
Lepiej, żeby ta wieża działała.
<laughs> Dobrze mówisz, Lara, dobrze mówisz. Wow, jumpscary normalnie. Scare jumpy. Wyłaź, wyłaź na zewnątrz. W sensie nadal mi się wydaje, że tu jest trochę fajniej niż na zewnątrz, bo na zewnątrz jest śnieg. A ona jest y, nawet nie w krótkim rękawie, to jest mniej bluzka niż krótki rękaw. <laughs> Więc no, wiecie jak to jest.
Śnieg, śnieg. Tak, to what? Jak, co? Jak nie jest normalne? Myślałem, że to jest normalne, bo jesteśmy wysoko, to jest śnieg. Ona mi tutaj teraz mówi, że to nie jest normalne. Okej. <laughs> I guess. Lara się zna lepiej, tak? Skredu, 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 skredu. Uuu, Jesus Christ. A, jo pierdziele, porywają mnie. Uuu, szczałki, uuu, gnoju, kopa. No i nie udało mu się, ale miał, <laughs> ale miał ragdola dziwnego, śmiesznego trochę, bym powiedział. Ja ci dam, kurde, gwizdać, gnoju. Pff, prosto w ryj, kurde, nie trafiłem w mordę. Prosto w ryj. Ostatni tylko jeszcze został. No wysuń, wysuń mordkę. Pro <laughs> Prosto w ryj. Nie no, wiem, że nie muszę strzelać wszystkim headshotów, ale jakoś tak fajnie po prostu wszystkim po głowach naszczeliwać. Wow, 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 tu są jeszcze inni. Holy shit. Myślałem, że wszystkich pokonałem, ale nie, nie, nie. Fuck you, fuck you, man. Po jajach go, po jajach. Kurde, nie trafiłem. Tak, <laughs> w trakcie walki poczytam sobie jakieś gówno. Wow, dude. Super, super stary. W nogę gościa. Fuck you. Co byś chciał? <laughs> Nice, w mordę. Nie będziesz, kurde, właził. Jakiś pędrak. Pff. Co przeklinasz, gościu? Będę musiał, kurde, cenzurować. Ała! O, podpalił go, kolega go podpalił, ale jaja, macie chuj. <laughs> Rzucacie sami w siebie po prostu. <laughs> On, <laughs> wow, ile razy jeszcze tak będziemy robić? A, umarł z, spad, spadając z dwóch metrów. Wow. Trochę miękki był chyba jakiś ten ziomek. No tutaj to mi się podoba, bo jest ich naprawdę dużo tym razem. Nie wejdziesz. <laughs> Wow, to jest dziura. Nie wejdziesz, mówiłem coś, kurde. Spadł, tak. No nie możesz mnie trafić, nie możesz. Nie, nie będziesz mnie nic rzucał. Tak jeszcze żyje, o, spalił się własnym mołotowem. Przyślijcie dużego? Ha? What do you mean, bruh? To znaczy duży. W sensie, że duży? <laughs> Aha, że duży. Już wiem, co znaczy duży. Z drogi, jestem duży, patrz jak jestem duży. <laughs> Patrz jak jestem duży, kurde. Jaki duży. Crazy. Dobra, dobra. Jego trzeba jakoś, kurde, sposobem, sposobem. Naokoło, naokoło. Uniki, uniki. Pyk, pyk. A, jak się wychyla, to można go strzelać, dobra. Unik. Kurde, gościu, daj się trafić. <laughs> Trafiłem go raz. Zbrojkę mu trochę rozwaliłem. Jej, ja był miękki. Wystarczyło kilka razy tylko w niego strzelić. Okej. Oj, część łuku zdobyłem? Jo, nice. Wow, stary, kurde, co byś se chciał? Dobi, kurde, nie zdążyłem. <laughs> A, mołotow! Nie, tak nadal żyje się kłócą w trakcie walki jeszcze. Śmieszne. No i wygrałem. Uff, ale to była fajna sekwencja. I w środku surowce, pięknie. Tak można sobie na szczury popolować. Też super zajęcie. Mhm, tego jeszcze jakbym umiał trafić. Remi, wracaj, kurde. <laughs> Ugotuj mi ratatuj. Do śmieciu, ugotuj mi jedzenie. No Remi. No Remi, to wreszcie. <laughs> Jump, Lara, jump. Uuu, tak kazm śmierci po prostu pod nami. Mega przepaść. <laughs> Chciałem tam spaść, na pewno. Mhm. To jest epicki quest wspinania się na zardzewiałe dziabongi. Wow, jaki widok fajny. O, i widzę, gdzie będę... Ha, drabinka się zawaliła. Widzę, gdzie będę dalej szedł. To jest trochę... Trochę mi to psuje imersję, bo wiadomo, że Lara przeżyje, tak? Haha. Ale wiadomo, musi przeżyć. Mm, te kadry musi przeżyć tylko, żebym widział więcej tych kadrów. Oh yeah. <laughs> Wow, jaki piękny widok. Damn. Jo. Hmm?
Ptaszury. No i jesteśmy chyba na samej górze. Mhm. Tutaj na pewno nie jest cieplej niż było na dole. <laughs> Jak ona jeszcze nie zamarzła, pytam się. A, jeszcze nie na samej górze. Mm, fajno. Wow. Jo, <laughs> jaki parkour, nie no. <laughs> What the fuck? Chyba nikt by tego nie zrobił w ten sposób, co to Lara właśnie zrobiła. Jeszcze będzie musiała zejść później stąd. Nikt by nie skoczył <laughs> bez żadnego przypięcia. Ja, ale crazy. Ta Lara to jest crazy girl, normalnie. Okej, szukamy kanału. Halo? Demony? <laughs> Tylko demony są w tym radiu, jak na razie. Halo, panie! Mayday, mayday. Dupa mi się przez kraty przebija, mayday. <laughs> No i teleportowało nas na dół i trzeba teraz ognisko rozpalić, żeby był sygnał. Czaje, czaje. Logiczne. O, tu widzę jakieś takie kanistrowate. Halo? Tak tędy też można. Szybciej na dół, no nie? Lara. Kogo tu niesie? Jakieś gnomy tu będą do strzelania? Uuu. Tutaj mamy pięknie zrobione growo, że dostajemy krzesiwo. Możemy sobie teraz w każdym momencie podpalić pochodnie. To w zasadzie nice. Chociaż ja bym nie podchodził do tego tak blisko, żeby to podpalać, bo to chyba pierdutnie. Lara, odsuń się szybko, mój Boże. Lara, wow. Mówiłem właśnie o tym. What? Leci od razu. Kurde, myślałem, że oni są jakoś daleko stąd. Mhm. Tylko nie za, nie za bardzo se doleciał, bo tutaj jest magia. Magic. Magic, magic. Kurde. O, teraz będzie ta fajna sekwencja uciekania przed samolotem. <laughs> Let's go, biegniemy. Tak, nice. Wow, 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 wow. Co ja tu w ogóle? <laughs> Drugą stroną w ogóle teraz kamera jest odwrócona. Ja pierdziule. Kurde, w dupę jeżdżę. Wow. Wow. Au. Spadam, spadam, lecę, spadam. Tak tutaj mogę. Rampa, czy to jest rampa? <laughs> Czy ja spadam właśnie w górę? <laughs> Przez chwilę spadałem w górę, to też fajnie. Jo, pierdziele. No, by se spadła. Mhm. Ale tutaj się turla. Piękne śmigło, nie ma Lara momentu na czekanie. Jump. Uh, uh, no, to są właśnie crazy rzeczy. Teraz jeszcze bardziej podziabana. <laughs> Nie wiem, czy można już dostać więcej obrażeń niż Lara ma na sobie. O, wow! Spadł jeden z pilotów. Okej, let's go do pilota. Jump. <laughs> A mnie śmiesznie przyciągnęło. Aha, no i oczywiście zawalanko, więc biegniemy. Szlak. Biegnij, Lara, biegnij. Jump. Jump. Wow. Ja pierdzielę te, mhm, te chaty, co se fajnie zbudowali tutaj, z tego co właśnie widzę. Wow. Super stabilna konstrukcja. Takiej chciałbym mieszkać. Jump! Wow. Tak dobrze, że jak upadam, to się podłoga nie przebija po prostu pode mną. <laughs> Bo Lara by na pewno w taki po prostu głupi jakiś mniej więcej sposób umarła. Jakby była na takiej przygodzie naprawdę. Po prostu by se spadła. <laughs> I koniec, i tyle. Nara. O, ktoś go atakuje? Mm, z złole go atakują. No i niestety. Mm, gówniarz. Tak zwany. Ale Lara se po prostu kuźwa stoi jak pierdoła. Dude. <laughs> Chodź tu, stary, patrz. <laughs> Piachem. A, tu nie ma piachu! Chciałem mu piachem w oczy sypnąć, ale tu się nie da. Why? <laughs> Fuck you, man. Zabił mi pilota jedynego na wyspie, goddammit. Hmm, skrzyniunia. Dużo surowców. Tak mogę z niego coś zebrać? Halo, lód? Nic nie dropnął. Co za skąpy gościu. I ognisko. Jej. Ulepszony karabin. Lecimy dalej. Wow, ta wyprawa była po nic, teraz musimy wrócić z powrotem do obozu.
<laughs> Lara była na pewno bardzo zmotywowana do jakiegokolwiek przygodowania po takim czymś, ale okej. Uuu, wow, pułapka! O kurde, to nieźle. Jauć, rzucasz mnie, kurde, jakimś gównem won. <laughs> Jo, prosto heada mu strzeliłem. Heada mu strzeliłem, jak się zsuwał na linię, ale mam dobrego cela. Nie chwaląc się, hihi. Jej, ulepszenie, linostrzały, jej. Tak, teraz mogę rozwalać rzeczy i przyciągać do siebie różne takie linki. Fajno, fajno. Nope. Kurde, no i rzucił, no, gadzina. Ło, mmm, uuu, ale mnie, kurde. Aha, i mnie spaliło. <laughs> Pierwsza śmierć normalnie. Ja pierdzielę. No, od teraz wygrałem. Trzeba było im po prostu pościągać wszystkie osłony najpierw. To był dużo lepszy pomysł. A pff, co wy tu robicie? Przytulacie się w wodzie. Dawać mi swoje amunicje. No i jeszcze można sobie robić mosty linowe. Teraz to jest najlepsza nowa rzeczka. Nie wiem, czy lina wbita strzałą z łuku by się trzymała. <laughs> Właśnie teraz tak o tym myślę. Ale niech wam będzie. O, wow, siema. <laughs> Co ty stoisz na nogach? Ja. Jej, nice. I co się dzieje? Okej, idziemy do drugiego pilota. I to jest właśnie z zapisanką. I tutaj skończymy ten odcineczek. Jej, no mam nadzieję, że wam się kolejny ten przygodowy, tak z gier przygodowych odcinek podobał. Jeżeli tak, to dajcie ocenkę, dajcie subskrypki, wesprzyjcie ten kanał. No i do następnego odcinka. Ziomy, bye!